31 maja, niedziela, analiza weekendowa, rynek walutowy. Dzisiaj w okrojonej wersji, to znaczy się tylko pary euro-dolar, indeks dolarowy i nasze dwie polskie pary ze złotówką, ponieważ tam w ostatnim okresie tych dwóch tygodni od poprzedniej analizy byłem parę razy wywoływany do tablicy, w sensie oczywiście takim, no to nie naśmiewczym, że miały być nowe szczyty, a ich nie ma i co teraz, i co teraz. No więc powiemy co teraz, bo widocznie ktoś tam niedokładnie słucha tej analiz i potem są takie wypadki, ale to pomijając ten fakt, niech tam się cieszy ktoś, że co tam gdzieś coś mi dokopał. Najpierw para euro do dolara. No po tym ostatnim pinbarze miesięcznym teraz mamy miesięczną białą świecę z dolnym cieniem. No czyli coś tu się buduje, coś się buduje. Pamiętajmy, że zeszliśmy do tych poziomów, o których mówiliśmy, jak rynek był tu, że tu powinien zejść. To jest 1,08, to był pierwszy poziom, który mógłby zatrzymać według prostej znowu zasady rynków poruszających się w trendach. No ona obowiązuje od wielodziesięciu lat i ona się nie zmienia. Dlatego analiza pod tym względem jest prosta. Potem te szczegóły, jak się chce wejść, to człowiek przekombinuje czasami, ale ogólnie to jest dość proste. No i teraz drugim oczywiście był rejon około 1,05. No tu na tę chwilę nie zeszliśmy, ale 1,08. Pin bar na miesięcznym to już jest. Teraz ten pin bar jak gdyby jest potwierdzony przez kolejną świecę, też z dość sporym, dużym cieniem i w kolorze białym. To sugeruje pewnego rodzaju moc, która ma prawo zmienić już układ miesięczny, a to oznaczałoby, że docelowo mogłaby wyjść co najmniej nad poziom w tym pierwszym, że tak powiem, rzucie, nad poziom tutaj 11 240, tak? Czyli wybić ten tutaj szczyt. Teraz przejdźmy na wykres tygodniowy. Na wykresie tygodniowym mieliśmy tutaj niemalże objęcie, no bardzo silne przenikanie, zejście trójką w dół, wyjście nad poziom, na to wskazywałem. Teraz brak zejścia na nowy dołek, ba, zatrzymanie się na strefie na koronę, no i ruch wybijający teraz tutaj, można powiedzieć, albo szczyt, albo jak ktoś tam tak określa, no układ linii szyi tej korony, tak, bo tutaj ten wyższy szczyt, tak, czy nawet jakby ktoś chciał się dopatrzyć, no jest tu jakiś, powiedzmy, przez niektórych stosowany układ, który dalej nazywany jest odwróconą głową z ramionami, ORGR i wszystko jest ok. Rynek doszedł tutaj mniej więcej, bo tutaj jest cień do strefy, tej tutaj 11, 1, 11, 5, 60, 70.
Jak gdyby został ten cień wygenerowany. I teraz przejdźmy na wykres dzienny i tutaj zwrócimy uwagę. Czyli mamy to wybicie tej linii szyi, tak, linii szyi, odwróconej głowy z ramionami. No tu wszystko wskazuje, że tu się szykuje duża moc na tracenie na wartości dolara. Euro powinno rosnąć, według mnie ma szansę naprawdę, że jest już za dołkiem, jest już za dołkiem i duże prawdopodobieństwo, że tu się odbudowywuje po, ja może tutaj przejdę jeszcze na chwileczkę na wykres tygodniowy, bo to będziemy widzieć, po tej piątce, no pięknej, idealnej piątce mamy wykończoną, według mnie szansa na to, że wykończyła się korekta ABC, głęboka, zejście tutaj gdzieś do tych rejonów strefy na koronę, tak, bo wiadomo, że to no nie jest tak zawsze, że idealnie zejdzie, a nie powiedziane jeszcze, że może nie zejść, tak? Ale widzimy, że tutaj w tych miejscach mamy tą strefę, do której tutaj rynek doszedł, więc jest tutaj ten, nazwijmy, element, który mógłby o tym świadczyć. Teraz to objęcie też jest wymowne. No i tutaj na wykresie dziennym mamy teraz wzrost do tej strefy. I teraz pytanie. Najlepszym moim zdaniem układem, który potwierdzałby bardzo silne, znaczy bardzo, no silne wzrosty do tych okolic, co mówiłem, 1,12, tam 40, silne wzrosty na parze euro-dolar byłoby, gdyby w tym tygodniu, może nie, że w tygodniu, ale w trakcie tego tygodnia rynek i co już jak gdyby spróbował zrobić na wykresie godzinowym, to widać, zszedł z powrotem do retestu tej linii szyi. Tu jak widzimy byłby taki układ 1 do 1. Jeżeli tak by było, tu się zakończył, no to moim zdaniem wszelkie sygnały kupna w tych rejonach warto by było rozpatrzyć do kupna właśnie pozycji długich na parze euro do dolara, bo powinniśmy iść wtedy, no moim zdaniem skromnym, co najmniej tutaj do 1,1350, tak? A ja tam mówiłem coś 1,1240, przepraszam. No tak, bo to taki układ też tutaj mamy na tą strefę. A tu na wykresie miesięcznym, jak spoglądałem, to chodziło mi o to, że na wykresie miesięcznym, na wykresie miesięcznym powinniśmy wybijać, bo ja tutaj spojrzałem na ten tutaj, nazwijmy układ, w tym momencie byłby to układ na koronę, ten 1240, natomiast tak naprawdę jest duże prawdopodobieństwo i tu muszę cofnąć do ruchu, który docelowo wybije nam tutaj maksa, czyli tutaj poziom 1,1490, czyli do 1,15 do tych rejonów, bo tutaj mieliśmy tą świecę na długich takich nogach. No i teraz na wykresie dziennym, to jeżeli pójdzie kontynuacja ruchu, no to oczywiście to, na co powinniśmy zwrócić uwagę, to właśnie rejon tutaj 1,1350, 1,13 te okolice, bo tutaj możemy mieć też jakieś ABC po prostu po tym spadku i mimo wszystko większą układ korekty pędzącej i zejście jeszcze ponowne na 11, na 1,0, mimo wszystko na 1,05, tam gdzieś te na niższe okolice. Natomiast jeżeli rynek cofnie tu i zatrzyma, no to moim zdaniem będzie duże prawdopodobieństwo pójścia tak, że no, zostanie wybite to 1,1350. Teraz patrząc na indeks dolarowy, na indeksie dolarowym, no tutaj też mamy tą, że tak powiem, świecę na długich nogach, dojście do nowego szczytu, znaczy się do poziomu podwójnego szczytu. Teraz po tym spadku, który jest no prawie że zasłoną, znaczy się objęciem bessy, a tak de facto zasłoną, mieliśmy ruch wzrostowy. Potem zejście teraz, wybicie tutaj już tej strefy. No i też tutaj mamy kolejną strefę, rynek tu w tym momencie doszedł, dochodzi, właśnie doszedł już. No i też pytanie, czy dalsza kontynuacja i wtedy zejście co najmniej na 96, tutaj te okolice moim zdaniem, czy najpierw ruch korekcyjny do wybitej tutaj strefy na 99 i dopiero potem spadek. Patrząc na wykres dzienny, widzimy tutaj, no to jest tak jak mówię, 3, idziemy dalej i tutaj do około 96, czy najpierw tu. Jeżeli zrobimy tutaj pędzące, znaczy tą korektę z powrotem, to moim zdaniem zwiększy się prawdopodobieństwo tego, że będziemy podążać w celu wybicia tego tutaj szczytu. Gdybyśmy tak spojrzeli na ten układ, tak, no, w tej szerszej perspektywie, taki tutaj jak wykres tygodniowy, to chciałem sprawdzić coś jeszcze, ale właśnie to mamy tutaj ten układ podwójnego dołka, tak? Przepraszam, podwójnego szczytu. I teraz tak jak się przyjrzymy znowu, no to mamy tutaj pierwsza, druga pędząca, trzecia, czwarta, piąta, a tu mamy tak naprawdę no, trójkę. Ona o 5 setnych, ta, czy tam jak to tam 5 centów, tam nieistotne, wybiła, można powiedzieć, naruszyła ten szczyt, no ale to są rynki rewalowane, to po pierwsze, a po drugie to różnie bywa i teraz może przyjść pora na silne osłabienie dolara, silne, bardzo silne osłabienie dolara. Ale punktem wyjścia do takiego osłabienia będzie wybicie tu poziomu 94,50 tego minimum.
No i właśnie tutaj teraz patrząc na wykres dzienny, to gdybyśmy poszli bez niczego dalej w dół, to moim zdaniem jest duże prawdopodobieństwo, że rynek będzie tu chciał wybronić. Natomiast jeżeli jeszcze by się tutaj utworzyła tak zwana korekta pędząca, to moim zdaniem obrona dopiero będzie miała miejsce tutaj przy dołkach. Czyli też jak gdyby w takiej perspektywie dniowej może ewentualna korekta, ale dalsze spadanie indeksu dolarowego. Tak jak na parze euro-dolar dalsze wzrosty. No i pary z naszym złotym. Jeśli chodzi o euro, mamy zejście tutaj do szczytów, na razie pojawiający się taki dość wyraźny cień, jeszcze nie wybita połowa tego białego korpusu. W perspektywie tej długiej, którą tutaj widzimy, mamy tutaj zejście jak gdyby też z podwójnego szczytu, z tym, że zobaczmy po tym spadku, który był jak gdyby takim impulsem, mamy tutaj dojście do 61,8 i po korekcie wydaje mi się, że jest tutaj docelowo duże prawdopodobieństwo wyjścia mimo wszystko wyżej, jeszcze na 4,7, jeśli chodzi o to. Natomiast patrząc teraz na wykres tygodniowy, no to tutaj mieliśmy to wybicie z trójkąta i zakładałem, że jeżeli jest wybicie z trójkąta, no to będzie duże, znaczy się, no zgodnie z trendem jest duże prawdopodobieństwo dojścia i wyjścia na nowe szczyty. I to jest to, co się tam ta osoba tam przyczepiła, ten nieważne kto. Dobra. I tak to nie było, rynek nie wykorzystał tej sytuacji. Mówiłem, że jeżeli na wykresie dziennym tutaj pokazałem wyraźnie, że jeżeli podstawą, żeby myśleć o nowym szczycie, tak, jest wyraźne wybicie tego szczytu. Tutaj nie mamy wybicia tego szczytu, no i właśnie to jest to, że ktoś chce gdzieś coś usłyszeć, coś chce powiedzieć, a potem nie skupia się na merytoryce ani na niczym i udaje Greka i myśli, że ja mu powiedziałem tak, a jest inaczej i już jest powód do czegokolwiek. Ale tak jak powiedziałem, niech se ktoś to robi na zdrowie. No i teraz jeżeli spojrzymy z tym, co się stało, no to widzimy, że tak na dobrą sprawę, no to po tym dużym wzroście jesteśmy na razie w jakimś układzie takim korekcyjnym. Tutaj ten ruch, który mamy cały czas teraz, ten silne umacnianie się złotego, jest moim zdaniem czymś, co może wykończyć się jako impuls, czyli tutaj byśmy byli trzeciej, teraz obecnie w czwartej pola, jeszcze zejście do piątej, fali w piątej. Pasuje tutaj układ około 3,90, gdzie mamy po pierwsze poziomy tych szczytów, po drugie mamy 61,8% zejścia tutaj tego całego swingu, tak, bo tak trzeba powiedzieć tu tego tutaj swingu od tej największej korekty, po tej największej korekcie. <clears throat> Czyli jeszcze umacnianie tutaj gdzieś do 3, 4,39, no gdzieś w te rejony jak najbardziej. A co potem? No potem najprawdopodobniej będzie jakaś próba. Od tej próby, ewentualnej próby będziemy mogli posądzić, co dalej. No ja tylko zwrócę uwagę na to, że tak jak powiedziałem, W tym szerokim aspekcie na wykresie miesięcznym mamy <clears throat> zejście piątką i być może tu była cała korekta. No nie powiem, że nie i tu jest podwójny dołek, ale to dopiero będziemy mogli rozpatrywać, jak rynek co najmniej wybije tutaj 4,38, tak? Te rejony, tą strefę wyraźnie przebije, no to wtedy będziemy mieli zakres do 4,20, a jak wybije już ten dołek, no to będziemy najprawdopodobniej zakładali, że będzie rosła złotówka rosła w siłę do poziomów 3,50 nawet, także to jest długi proces ewentualny, więc na razie skoncentrujemy się na tym, co mamy. A tu co mamy, to mamy po uzyskaniu dołka tendencję coraz wyższych szczytów i dołków, no i w tej chwili mamy powrót do wybitego oporu, tak? Czyli do obecnego wsparcia i nic ponadto. I nic ponadto. Więc tak jak powiedziałem, jeszcze jakieś zejście w ramach dziennej fali piątej jak najbardziej, ale takie, które może być jakimś już pomysłem końcowym, czyli tutaj ewentualnie w ciągu dnia, tak jak widzimy tutaj do tej strefy zejście w okolice 4,39, czy nawet tutaj 4,38. <coughs> Przepraszam. I zobaczymy, co będzie dalej. Ja, tak jak powiedziałem, długi, długi wymiar daje szansę na nowe osłabianie się złotego. Krótszy na razie jest w trendzie spadkowym i zobaczymy. No i tutaj, tak jak już mówiłem, na wykresie dziennym zejście do 3,90 wydaje się najbardziej jeszcze prawdopodobne. No i złoty dolar do złotego. No tu też w tej długiej perspektywie jesteśmy cały czas w jakimś tam trendzie wzrostowym. Tu mieliśmy wybicie tego szczytu, a obecnie weszliśmy w jakiś układ, na razie zakładamy korekty. No, dokładnie to samo, co mówiłem, nie ma wybicia tego szczytu, czyli trójkąt po wyjściu z tego trójkąta najbardziej prawdopodobnym wydawała mi się kontynuacja po trójkącie na nowy szczyt, jeszcze raz, co najmniej nawet na nadbicie, ale warunkiem, na który wyraźnie zwracam uwagę, jest wybicie tego tutaj szczytu. To nie miało miejsca, no rynek odpadł, no jeżeli przeszedł przez trójkąt drugą stronę, no to musiało, że tak powiem, no musiało, no ale powinno właśnie efektem tego być silna przecena, no bo jeżeli wybija się z formacji trójkąta górą, ale za chwilę neguje to, no to jest bardzo silny sygnał w przeciwnym kierunku, no więc tutaj nie ma żadnego zdziwienia. No i też mamy dojście w tej chwili tutaj do istotnej strefy oporu, wsparcia i to może no, pokazywać, że teraz po tym silnej wyprzedaży, po tym silnym spadku dolara, a umacnianiu się złotego, no rynek może, nazwijmy to, wyhamować. I teraz jeżeli spojrzymy, no to też widzimy, że tutaj po tej krystalizacji mamy bicie i teraz mamy jakąś falę pierwszą, drugą, trzecią. Tu być może teraz podejście do strefy na 4,404 i jeszcze zejście tutaj na rejony 3,97. 3,97, no wydaje się mocno prawdopodobne. Jeżeli zostanie to przebite, no to powinniśmy wtedy spadać nawet do poziomów niższych 3,8 i powoli zastanawiać się, czy złoty nie będzie się tak umacniał, że zaatakuje i wybije ten istotny dołek na względzie 3,75, co z tego wykresu tygodniowego byłoby równoczesne z wybiciem tego tutaj dołka i oznaczałoby zejście na znacznie niższe poziomy, czyli bardzo silne umocnienie złotego wobec dolara, co na tę chwilę na razie wydaje mi się mniej prawdopodobne. Czyli bardziej spodziewałbym się tego, że jesteśmy w jakiejś takiej wyraźnej korekcie, która gdzieś tu w tych rejonach ma prawo się zakończyć, ale jeszcze najprawdopodobniej się nie zakończyła. I to by było tyle, jeśli chodzi o rynek walutowy i w ogóle o dzisiejszą weekendową, która po raz pierwszy w życiu z racji tych interwałów i tego, że chciałbym jak najdokładniej tu wytłumaczyć te aspekty, które wskazują na to, że są pewne sygnały, które mogą świadczyć o dalszych wzrostach i tak należy na razie podchodzić. Mówię na przykład tutaj o indeksach naszych giełdowych, które omawialiśmy w pierwszej części, ale jesteśmy też w miejscu, gdzie może to prysnąć jak mydlana bańka i wrócimy do tego najdłuższego interwału, w którym cały czas znajdujemy się tylko w korektach. No i powiem szczerze, że ta analiza po raz pierwszy doprowadziła, że nagrywam to te dzisiejsze weekendowe dobre 2 godziny później, aniżeli je zawsze to robiłem. Ale myślę, że przydatnie i że będziecie zadowoleni i po prostu no, ta praca nie pójdzie na marne. Także do usłyszenia za tydzień, a do przeczytania się no, najprawdopodobniej we wtorek.